Cześć, tutaj Karolina. Witam Was w kolejnym odcinku Karolina na Morzu. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony zaokrętowaniu na statku, więc pokażę Wam cały proces, jak to wszystko wygląda, co musicie mieć ze sobą, ale to za momencik. Zapraszam do oglądania.
To, co teraz trzymam w ręce, to pakiet ze wszystkimi potrzebnymi i ważnymi dokumentami, które przydadzą nam się podczas zaokrętowania na statku. Taki pakiet otrzymujemy po wykupieniu rejsu od Atlas Tours. Jak widzicie, mój bagaż rejestrowany jest już oznaczony etykietą przez obsługę. Taką etykietę bagażową znajdziecie właśnie w pakiecie z innymi dokumentami.
Przed chwilką też oddałyśmy nasze bagaże obsłudze, przyczepiliśmy plakietki i już na statek idziemy tylko z bagażem podręcznym, więc jest leciutko, nie musimy się tym przejmować i idziemy już do kolejki.
Pomimo że kolejka do tak zwanego welcome desk, czyli punktu, w którym rejestrujemy, czy też używając innego słowa, kwaterujemy się na statku, wygląda na dość dużą, ale idzie to bardzo sprawnie. Podczas rejestracji obsługa wykonuje nam szybkie zdjęcie i sprawdza dokumenty tożsamości. Po dokonaniu już wszystkich formalności przy Welcome Desk skierowani zostajemy do następnego punktu, przy którym wydawane nam są karty Costa.
Tutaj mamy kartę, która umożliwia nam wejście na statek. Jest ona dwustronna, oczywiście z drugiej strony mamy dane, mamy numer pokoju, mamy wszelkie informacje, które są potrzebne, jak numer kontaktowy do statku w razie potrzeby. E, taka karta również stanowi formę płatności na statku. Właśnie idę ją teraz doładować, żeby mieć możliwość płacenia nią, nią na statku, ponieważ niestety na statku nie płacimy ani gotówką, ani kartą kredytową.
Karty skanowane są przy każdym wejściu i każdym wyjściu ze statku, dlatego ważne jest, aby zawsze mieć je przy sobie. Po wejściu na statek przy specjalnych automatach możemy doładować swoje karty pieniędzmi, bo tak jak już wcześniej wspomniałam, na statku płacimy tylko i wyłącznie kartami Costa. Nasze bagaże, które wcześniej zostały zabrane przez obsługę, czekały już na nas przy kabinie. Jak widzicie, samo zaokrętowanie i wejście na pokład idzie bardzo sprawnie. Teraz pozostaje nam tylko korzystać z tego, co do zaoferowania ma statek, a ma naprawdę bardzo dużo. Zbliżając się do końca dzisiejszego odcinka, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was do oglądania kolejnych odcinków Karolina na Morzu. Trzymajcie się, cześć!